Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku Perfekcyjnego Pana Domu. Dzisiaj zajmiemy się kolejną prywatną lokalizacją, jedną z moich ulubionych, jedną z pierwszych, właściwie to nawet pierwszą, jaką kupiłem. Jest nią MotorStorm Monument Valley Camp. Lokalizacja z pierwszej części Motorstorma. Także też się odpowiednio do dzisiejszego odcinka ubrałem. No a zaczynając, no, jest to w sumie bardzo prosta lokalizacja. Nie ma tu <laughs> zbyt wielu udziwnień. Mamy tutaj między innymi ognisko, bardzo fajne zresztą, jakiś telewizorek, na którym lecą urywki chyba z intra gry. Dalej jest tutaj bardzo, bardzo fajne miejsce, jest ten balkon. Zobaczycie w dalszej części, jak go tutaj zagospodarowałem. W tle tutaj mamy, no tak jak w grze, całą pustynię. Monument Valley, kilka jakichś namiotów, tam widać festiwal oczywiście. Tutaj mamy taki namiocik. Tam w sumie w rogu nie wiem, czy to jakiś błąd, czy tutaj po prostu miało kiedyś być wejście, czy jak. W każdym razie tutaj jest taka zamknięta przestrzeń, nieduża, też jest zagospodarowana u mnie, także zobaczycie, jak to wygląda. No, przyczepa z satelitą. W sumie co, no, zbyt wiele nie mam tutaj do pokazania. Moje Camaro, które kiedyś odrestauruję na pewno. No, także to by było na tyle. Przejdziemy teraz do dalszej części odcinka, czyli do tego, jak ja sam urządziłem to właśnie mieszkanko. Witajcie ponownie już w umeblowanym mieszkanku koło mojego rozryranego Camaro. No cóż, lecimy dalej, pokażę wam, jak to u mnie wygląda z umeblowaniem. Tutaj taka moja koncepcja, którą <laughs> kiedyś już wprowadziłem bardzo, bardzo dawno temu. Z tego w sumie zasłynęła u mnie ta lokacja. Tak zwane latające dywany, na nich kilka sof, trofeum z PlayStation Home. Przy ognisku stoi mój przeziębiony bałwan, który też był dość znany na moich imprezach.
Tak jak już mówiłem, tutaj zagospodarowałem trochę ten balkonik. Idealne miejsce właśnie na spotkanie w 4 osoby. Bardzo ładne widoczki. No ale przejdźmy dalej. Pod namiotem mój ukochany telewizorek oczywiście z Asasyna. Kilka lamp, bo jest tutaj dość ciemno. Przejdźmy dalej. Tutaj, jak możecie zauważyć, obstawiona miejscówka z vending machines, ale to nie wszystko. Dalej możemy tam wejść za pomocą takiego małego tiku. Mianowicie stawiamy tutaj małe krzesełko i przeskakujemy po prostu przez tą barierę. Tutaj ustawiłem automat z Ranger Ops Reboot. Na nim lampkę z minisów. Wychodzimy stąd tak samo jak weszliśmy, czyli przy pomocy małego stołeczka. No, także to by było chyba na tyle. Takie szybkie obejście. A, jeszcze bym zapomniał. Tutaj miejsce dla dwóch osób, które chcą się trochę odseparować i chcieliby obejrzeć, nie wiem, film. Może tutaj pooglądać sobie telewizję. Dwa krzesełka ustawione, również z Motorstorma. Także cóż, to by chyba było na tyle. Pamiętajcie, jeśli chcecie, żebym poruszył jakiś temat, napiszcie w komentarzach. Zapraszam również na oficjalne forum PlayStation, na naszego bloga oraz na nasz kanał na YouTubie. Zresztą właśnie tutaj nas oglądacie. Na razie, cześć!